Cześć, przyjaciółko. Oczywiście, że chcę iść. Jestem wściekła, ale nie mogę. Opiekuję się Miguelem, bo ciężko zachorował. Co powiedział lekarz? Trzeba zaczekać, aż zadziałają leki, czyli 48 godzin. Wtedy poczuję się lepiej. Nie możesz tego przegapić. Wracaj do szkoły. Przysięgam, że nie mogę. Miguel nie chce zostać z nikim innym. Nawet z pokojówkami. Tylko ze mną. Nie daje się wkręcać. Nie pamiętasz, co zrobił z Romino? Pewnie, że tak. Nigdy tego nie zapomnę. Ale muszę się nim opiekować. Dobra. Dobra. Mam dla ciebie najświeższe plotki. <mian> Jakie? Powiem ci, jak przestaniesz odgrywać pielęgniarkę. Nie rób mi tego. Poproś Roko, żeby wszystko nakręcił. Jeśli Miguel poczuje się lepiej, to przyjdę. Kocham cię. Buziaki.